Dziękuję serdecznie raz jeszcze, panie marszałku. W pełni podtrzymuję wszystko, co mówiłem w moim porannym wystąpieniu podczas pierwszego czytania. Ta ustawa wychodzi, ten projekt wychodzi naprzeciw istotnej potrzebie społecznej, jakiej, jaką jest umożliwienie kontynuacji korzystania wielu polskim obywatelom z naziemnej telewizji cyfrowej w sytuacji, w której zmienia się standard kodowania. Ta ustawa proponuje dodatek w wysokości stu złotych, w zasadzie do stu złotych dla osób gorzej sytuowanych, które, które będą mogły przeznaczyć na zakup właściwego dekodera. Rozwiązanie jest racjonalne, rozwiązanie jest zgodne z wymogami i potrzebami sytuacji. Prawo i Sprawiedliwość, popierając ten projekt, składa również i, i zostałem upoważniony przez kierownictwo klubu, składa dwie poprawki. Zmiana artykułu dwudziestego czwartego ustęp drugi ustawy, dotyczący, to jest artykuł dotyczący sposobu obliczania należnej operatorowi wyznaczonemu dotacji. To jest poprawka, która konsumuje dyskusję na dzisiejszym posiedzeniu komisji, doprecyzowując zasady obliczania dotacji celowej. I druga poprawka w artykule trzydziestym wprowadzającym zmiany w artykule dwieście dziewiątym ustępie pierwszym ustawy z dnia szesnastego lipca dwa tysiące czwartego roku Prawo telekomunikacyjne. Dodajemy punkt dziewiętnaście b w brzmieniu. Brzmienie jest w treści poprawki, a chodzi w niej o wyjście naprzeciw postulatowi też zgłoszonemu przez Biuro Analiz Sejmowych, przez Biuro Legislacyjne, postulatowi określoności przepisów karnych i ponieważ w ustawie Prawo telekomunikacyjne nie było definicji dekodera telewizyjnego, było tu potrzebne właściwe odwołanie do takiej definicji, która jest w niniejszej ustawie. Wnoszę zatem, zgłaszam zatem w imieniu Klubu Prawa i Sprawiedliwości o uwzględnienie tych poprawek i wnoszę o głosowanie, o poparcie tej ustawy. Dziękuję serdecznie.